Zastanawialiście się kiedyś, jak mogą wyglądać granice mapy w waszych ulubionych grach survival? Postanowiłem to sprawdzić i przetestowałem kilkanaście gier, z których większość oferuje ciekawe rozwiązania, o których nawet wcześniej nie miałem pojęcia, mimo że wielokrotnie grałem w te gry. Jak film się spodoba, nie zapomnijcie go ocenić, subskrybujcie kanał po więcej podobnego kontentu, zachęcam też do dzielenia się waszymi doświadczeniami w komentarzach, a teraz zapraszam na film. Zaczniemy od Arka, starego dobrego survivalu z motywem dinozaurów. Wziąłem swojego Argentavisa i gdy zbliżyłem się do granicy, zaczęły dziać się dziwne rzeczy, bo dinozaury zamiast latać, to stały zawieszone w powietrzu, ale nieważne. Gdy już byłem naprawdę blisko, to pojawiła się bariera uniemożliwiająca przejście dalej.
Wszyscy ci się gapią na barierę, bo jest gigantyczna. Wszyscy się teraz popatrzymy. I co? Gówno. Z czym masz problem?
Może nie jest to super ciekawe rozwiązanie, ale na pewno lepsze niż niewidzialna ściana jak w niektórych grach. PS, mój ptaszek był już bardzo zmęczony i ledwo udało mu się wrócić na brzeg. Co ciekawe, Ark nie jest jedyną grą o dinozaurach, która wykorzystała barierę jako granicę mapy. Podobny motyw znajdziemy w grze The Isle, w której to my wcielamy się w dinozaura. Tutaj bariera zaczyna być widoczna już z dalszej odległości, a po zbliżeniu się siatka nabiera pełnego wyglądu. Dodatkowo kuszące wydają się być małe wyspy położone po drugiej stronie bariery, jednak po wleceniu w nią zostałem porażony prądem, przez co spadłem i po prostu utopiłem się pod wodą. Nie tylko The Isle kusi nas do sprawdzenia, co znajduje się po drugiej stronie wody. W podobny sposób graczy nabiera jeden z najbardziej realistycznych survivali Green Hell, gdzie w niedalekiej odległości widzimy tereny wyglądające na dostępne. Jeśli jednak spróbujemy do nich dopłynąć, nasze zdrowie powoli zacznie spadać, a jak dojdzie do zera, pojawi się animacja przypominająca utonięcie pod wodą. Komunikat jednak poinformuje nas, że zostaliśmy zabici przez piranie. Ja tam żadnych piranii nie widziałem, ale dalej jest to lepsza opcja niż po prostu niewidzialna ściana, jak chociażby w starym dobrym The Forest. Chociaż trzeba wziąć pod uwagę, że był on tworzony w 2014 roku, więc nie można też zbyt dużo wymagać. Mimo to nawet tutaj po zbliżeniu się do granicy postać zatrzyma się i wyjmie zdjęcie syna, po czym zacznie się cofać, co ma na celu wywołanie wyrzutów sumienia u graczy próbujących uciec z wyspy, zostawiając swojego syna. Jak na tak starą grę i jeden z pierwszych porządnych survivali, naprawdę myślę, że nie ma co narzekać. Jednak dla Sons of the Forest nie znajdę już usprawiedliwienia, bo ten ma o wiele większe możliwości, do tego twórcy starali się kłaść duży nacisk na detale i realizm. A oddalając się już niedaleko od brzegu spotykamy chamską, niewidzialną ścianę. To było pewne, że gracze będą chcieli sprawdzić, co się stanie przy próbie opuszczenia wyspy, jednak twórcy mimo wielu możliwości nie postarali się o żadne ciekawe rozwiązanie, za co należy im się mały minus do dziennika. Co prawda możemy wylecieć poza granicę na wolnej kamerze, ale zamiast ciekawostek znajdziemy tam tylko wodę.
Już lepiej poradziła sobie z tym chociażby darmowa gra Mack. Na początku płyniecie bez większych problemów, dopiero oddalając się wystarczająco daleko, wasze zdrowie zacznie spadać, tak jakby kończył wam się tlen, nawet jak trzymacie głowę nad wodą. W sumie podobny motyw jak w Green Hell, a nie minęła nawet minuta i z mojej postaci nic nie zostało. Ciekawe rozwiązanie znaleźli też twórcy Rusta i z góry ostrzegam, żebyście nie próbowali znaleźć granicy mapy, bo i tak nic wam z tego nie wyjdzie. Co prawda ja próbowałem sprawdzić to wpław i to w dwóch podejściach, w tym jednym, które trwało ponad pół godziny. Widzicie teraz screena z internetu przetłumaczonego na język polski, gdzie inni gracze tak samo jak ja próbowali odkryć granice mapy. Nawet przy pomocy łodzi nie było to możliwe, ponieważ mapa będzie generowała wodę tak daleko, jak tylko oddali się gracz. Zresztą nawet przewijając mapę można zauważyć, że tak naprawdę nigdy się ona nie kończy. Podobno generowanie samej wody nie ma wielkiego wpływu na obciążenie serwera, dlatego jest to jedno z ciekawszych i realistyczniejszych rozwiązań. Chciałbym też uspokoić fanów Foresta, bo nie jest on jedyną grą, która postanowiła wybudować chamską, niewidzialną ścianę. Swoją drogą można by taką postawić na naszej granicy, to imigranci dostaliby niezłego mindfucka. The Infected również skorzystało z takiej hamówy, a do tego podwójne combo, bo dalej w tle ustawili ląd, do którego i tak nie można się dostać. Z drugiej strony jest to gra za jedyne 70 zł, a to wcale niedużo jak na dzisiejsze czasy, dlatego być może to tylko ja zbyt bardzo się czepiam. Do tej pory pokazywałem wam gry, w których wyspa była otoczona wodą, bo to klasyczny motyw w grach survival, ale nie wszędzie tak jest. W Ikarusie jesteśmy otoczeni przez wielkie góry, mimo to doszedłem do krawędzi mapy i spróbowałem się przedostać, ale skały stają się tak śliskie, że jest to niewykonalne. W sumie to też jest zwykła ściana, tylko tym razem możemy ją zobaczyć gołymi oczami. The Long Dark oferuje podobne rozwiązanie, mimo to spróbowałem przez jakiś czas podążać wzdłuż granicy i zauważyłem coś w rodzaju przejścia. Wszedłem do wąwozu i myślałem, że spotkam coś ciekawego, ale jak można było się spodziewać, przejście było zawalone. Do tego znalazłem niedopracowane tekstury kamieni, co jest trochę podłe, bo wiadome było, że przychodząc tu gracze będą musieli je zauważyć. Może nawet dałoby się coś pokombinować, ale niestety ta gra nie oferuje nawet skakania. A wy wolicie chamskie niewidzialne ściany czy podłe góry otaczające mapę? To trochę jak wybierać między kulą mocy a kulą pasztetulą. Ale mniejsza z tym, odpuśćmy trochę, bo dalej jest wiele gier, które oferują ciekawsze rozwiązania, jak na przykład Valheim. Jest to survival w klimacie wikingów, dlatego nie powinno was dziwić, że ziemia jest tutaj płaska i przekraczając granice mapy po prostu spadniecie w przepaść. Naprawdę nie spodziewałem się tego i pozytywnie zaskoczyła mnie pomysłowość twórców. Mapa posiada też pewne aspekty kuli ziemskiej, bo została stworzona w takim właśnie kształcie, do tego na samej północy znajduje się lodowy kontynent, a na południu natomiast piekielny biom.
Project Zomboid droga do krańca mapy jest naprawdę długa i wymagająca odpowiednich przygotowań oraz zapasu żywności. Jednak na granicy mapy nie spadniecie w przepaść tak jak Valheim, a spotkacie jedynie czarną przestrzeń, której nie da się przekroczyć. Można by to krytykować, ale spójrzcie też na to, że gra powstała w 2011 roku na starym silniku graficznym, a twórcy aktualizują ją do tej pory. Dlatego ze względu na ten fakt myślę, że można przymknąć na to oko. Z ciekawszego rozwiązania skorzystali twórcy survivalu 7 Days to Die, który swoją drogą właśnie w czerwcu po ponad dekadzie aktualizacji ma w końcu być wydany w pełnej wersji gry. Już zanim zaczniecie zbliżać się do granicy, wasz ekran zacznie krwawić oraz nabierać zielonego koloru ze względu na radiację, która występuje w tym obszarze. Otrzymujemy nawet wyjaśnienie, że wchodzimy do strefy zabójczego promieniowania i powinniśmy ją opuścić. Swoją drogą, jakby wejść tam na cheatach, to ciekawe, czy można by odkryć jakieś super tajne ciekawostki. Dying Light 2 nie jest typowym survivalem, gdzie budujemy bazy, ale pokusiło mnie, żeby sprawdzić, co znajduje się w tym wielkim zamku położonym poza granicami mapy. Na początku wyglądało na to, że wszystko idzie dobrze, dopiero przy brzegu zaczęły oddziaływać na mnie trujące chemikalia. Zdążyłem nawet wspiąć się na ląd, ale to nie wystarczyło i moja postać przemieniła się w wirala. Jak ktoś zna się na gierce, dajcie znać w komentarzach, czy istnieją jakieś cheaty lub wolna kamera do tej gry, bo naprawdę chętnie polatałbym sobie i pozwiedzał te niedostępne miejsca. Gdy mówimy o granicach mapy w grach survival, to nie może zabraknąć starego dobrego Minecrafta. Chociaż w dzisiejszych wersjach gry zostało to naprawione, to kiedyś chodziły legendy o miejscu zwanym Farlands, położonym miliony kratek od spawnu. A jest to miejsce, w którym zaczynały bugować się tekstury, przez co generowały się w bardzo niestandardowy sposób. Nie było to zamierzone celowo, a raczej błąd w grze, ale na początku wzbudziło dużą ciekawość każdego, zastanawiającego się, czy istnieje granica mapy w Minecraft i jak może wyglądać. Na koniec Raft zaskakujący ciekawą mechaniką, której jeszcze do tej pory nie pokazała żadna inna gra. Przyznaję, że nie testowałem tego osobiście, ale z informacji, które uzyskałem z internetu oraz od widzów, gdy będziecie płynęli zbyt długo w jednym kierunku, to tak jakby okrążycie ziemię. Będzie to widoczne po punktach na waszym odbiorniku, do których w pewnym momencie zamiast się oddalać, to zaczniecie się przybliżać. Dzieje się tak dlatego, że nasza tratwa stoi w miejscu, a jedynie generowany jest teren dookoła. Dlatego puszczając tratwę przed siebie, a samemu zostając na wyspie, będziecie mogli zauważyć, że wyspa po kilku minutach zniknie. Bardzo interesujące rozwiązanie i propsy dla deweloperów za kreatywność. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Oczywiście w komentarzach możecie dać znać o innych ciekawych granicach map. Liczę na kolejne pomysły, co jeszcze mógłbym przetestować, a jak film był interesujący, będę wdzięczny za jego polubienie. Zachęcam do subskrypcji, bo na kanale teraz będzie pojawiało się dużo więcej podobnego kontentu. Dzięki wszystkim za oglądanie i jak zawsze zachęcam do sprawdzenia pozostałych filmów na kanale.